Chciałabym Państwu przedstawić trzy rośliny o niebieskich kwiatach rosnące w naszym ogrodzie. Generalnie roślin o niebieskich kwiatach nie ma zbyt wiele, tym są właśnie cenniejsze i wyglądają przepięknie w ogrodach. Numer 1 w naszym ogrodzie to agapant o niebieskich kwiatach. Kwiaty zaczynają kwitnąć w lipcu i są aż do września. Są to kwiaty kuliste, zaś pojedyncze kwiaty są w kształcie kielichów. Agapanty wiosną wynoszę na trawnik i na taras, gdy mija niebezpieczeństwo przymrozków. Natomiast jesienią z powrotem wnoszę do garażu i układam doniczki jedna na drugiej i podlewam. Nie za często, ale na tyle, żeby ziemia nie przeschła, żeby kłącza miały wilgoć. Niebieskie kwiaty numer 2 to oczywiście przepiękny krzew, krzew hortensji ogrodowej. U nas zazwyczaj zawsze kwitnie na niebiesko, czasem, ale to bardzo rzadko, zdarzało się, że zakwitła na fioletowo bądź różowo, ale to naprawdę sporadycznie. Zazwyczaj są to przepiękne niebieskie, kuliste kwiaty. I chociaż wszędzie poradniki podają, że hortensja nie lubi rosnąć w pełnym słońcu, to u nas jest to właśnie ciekawostka, ponieważ rośnie ona w szczerym słońcu od wschodu do zachodu. Krzewy z każdym rokiem są coraz większe, ponieważ na tej dłuższej rabatce rosną już prawie 20 lat, natomiast na tej tutaj krótszej rabatce, to jest rabatka młoda, nie są jeszcze aż tak duże i radzą sobie świetnie. Jak na razie dotąd nigdy nam nie chorowały. Gdy jest bardzo, bardzo sucho, to czasem podlewam, ale robię to już rzadziej. Gdy rośliny są młode, to wtedy rzeczywiście pilnuję i podlewam. Natomiast gdy są starsze, muszą sobie radzić same.
Świetnie nadają się do suchych bukietów. Ja uwielbiam suche bukiety hortensji w domu. Wszędzie, gdzie tylko są wolne miejsca, wolne wazony, wszędzie utykam hortensje. Numer 3 kwitnący na niebiesko to przegorzan pospolity, bylina wieloletnia. W naszym ogródku rośnie tuż przy stawie. Ma piękne, kuliste kwiaty, bardzo miododajne, uwielbiane przez pszczoły, ale nie tylko. Również bardzo często spotykam siedzące na nich motyle.